Serdecznie się z Państwem witam. Dzisiaj mamy 30 październik 2023 rok. A ja dzisiaj przeglądam rodziny, tak jakby to był ostatni przegląd przed zimą, aby stwierdzić, co im brakuje, co im zbywa, czy jest czerw. A i muszę pozabierać takie ramki. O, widzicie Państwo? Pszczół mrów, a jak zaglądnę do środka, będzie pusto. Gdzie się pochowają. O, one dobrze sobie wybrały tą ramkę z jedzonkiem, co mi dał. Pięknie osuszyły. Nie daję za zatwór, bo zatworu nie chcą osuszać. Stąd bardziej im to idzie. O. Teraz tą powałkę ruszyć. O. Odbiła. Teraz już dobrze jest zaglądać do pszczół. Nie ma tych rabunków. Pszczoły zachowują się bardzo grzecznie. A i tu takie różne nadróbki robią. Nie podnoszą się do góry. Troszkę te pszczółki takie nieruchliwe, ospałe. Nic się im nie chce. Tak, są rozłożone po plastrach. Jeszcze lepią te komórki.
I proszę Państwa popatrzeć na te zasklepy. Czarne jak smoła. A dlaczego czarne? Bo to są zasklepy mokre, na pokarmie, typowe do pszczoły Kaukaz. A zasklepy suche są to takie zasklepy, gdzie pomiędzy miodem a woszczyzną znajduje się pęcherzyk z powietrzem. No jest tej pszczółki troszkę w tym ulu, jak na moje standardy podkreślam, ale tego pokarmu to za wiele nie ma. Te ramki są chude. Te ramki są chude. No i tą ramkę można wymienić na inną, bo tak chuda, że aż wstyd, żeby tu z przodu była. A mam inne ramki. Ta pszczoła warta jest tego, to jest ładna. Gdy zaglądałem jesieni do tych rodzinek, to tu nigdy pszczół nie było. Wszystko było rozleciane. To jest typowy Kaukaz, ładny, szary, niczym nie popaprany. Drodzy Państwo, chyba tą ramkę będę musiał zmienić, bo jest tak letka, że aż wstyd. Ona prawdopodobnie była przeznaczona do wymiany. Jeszcze nie zapomniały, jak latać. I odsklepacz widelcowy i ona będzie do wybrania niestety. I drodzy Państwo, tym ujęciem serdecznie się z Państwem żegnam.